W dzisiejszym zabieganym i szalonym świecie pozytywne poczucie pustki i ciszy to towar deficytowy. Nasze umysły bywają przebodźcowane do granic możliwości. Taki stan rzeczy powoduje u ludzi gorsze samopoczucie, zapętlanie się w egotycznych, czasem obsesyjnych myślach i uczuciach, które skupiają się głównie na rzeczach materialnych i przetrwaniu. Tymczasem to, co uważam za zbawienną, pozytywną pustkę i ciszę, może nam w ogromnym stopniu pomóc osiągnąć stan dobrostanu psychicznego, wielkiego i jakże potrzebnego spokoju duszy, ciała, zrozumienia swojego istnienia i praw rządzących umysłem, co przekłada się na radośniejsze i spokojniejsze życie bez dramatów. Nie przedłużam i przechodzę do praktyki. Jednym z najprostszych sposobów jest na przykład ten od Eckharta Tolle. Najłatwiej przed położeniem się spać lub w czasie relaksowania się należy w swojej głowie wytworzyć uczucie braku czasu zegarowego. Po prostu zdać sobie sprawę, że zegary nie istnieją, że minuty i godziny przestały trwać. Pozostać w tym stanie na przykład na początku kilka minut, później można wydłużać. Kiedy zdajesz sobie sprawę z braku istnienia tego ludzkiego czasu liczonego w sekundach, myśli odchodzą, umysł przechodzi w stan spokoju. Warto wtedy jako świadek tego wydarzenia obserwować ten stan, przyglądać się tej harmonii, ciszy, jaka zachodzi w głowie. W ogóle, żeby zgłębić temat głębiej, polecam zapoznać się z całą książką Eckharta Potęga teraźniejszości, która dopóki nie jest usunięta, można znaleźć fajne jej audiobooki na YouTube lub po prostu kupić sobie książkę i przesłuchać, poczytać nawet po kilka razy. Za każdym razem odnajdujemy coś nowego. Drugą, łatwą metodą jest metoda Osho, czyli bądź pustym bambusem. Polega ona na wyobrażeniu sobie po prostu całego siebie zmieniającego się w pałkę bambusa, która jest całkowicie pusta w środku, i trwanie w tym stanie jak najdłużej. Można to wykonywać w każdym momencie dnia, choć najlepiej podczas relaksu. Po prostu powiedz sobie w myślach: jestem pustym bambusem i przyglądaj się jako świadek temu, co się z tobą dzieje. W ogóle polecam wszelakie książki Osho, których audiobooki również są za darmo na YouTube, lub kupienie jego spisanych wykładów w formie książek.
To, co robią z mózgiem, to coś niesamowitego. Zmieniają całkowicie percepcję, dają kopa naszemu postrzeganiu, temu, jak rozumiemy świat, i dają pocieszenie, harmonię, w jakiś sposób zmieniają chemię w mózgu. Czasem potrzeba pewnej jego treści posłuchać, przeczytać po kilka razy albo na innych etapach życia. Oczywiście nie zgadzam się totalnie z wszystkim, co Osho powiedział, ale każdy, kto się z nim zapozna, na pewno wyciągnie wiele korzyści dla swojego dobrostanu duchowo-mentalnego. Obydwaj autorzy, to znaczy Eckhart Tolle i Osho, doskonale opisują też ego i jego mechanizmy. Obydwaj doskonale zaznaczają, że ego to tylko struktura w naszym umyśle, którą można w dużym stopniu kontrolować na swoją korzyść. Uczą, jak odchodzić od starych schematów uwięzionych w umyśle. <clears throat> Wspaniałym game changerem są także wszelkie nagrania Artura Klisiewicza. Teraz ten kanał na YouTube nazywa się Nowy Wymiar, New Dimension. I tak, prawie wszystkie są godne przesłuchania, polecenia i wsparcia tego twórcy, ponieważ w szybkim czasie te treści potrafią zrobić wiele dobrego z naszą głową. Po prostu słuchajcie i sami zobaczycie. Też najlepiej przed snem lub w czasie relaksu. A moją własną domorosłą metodą na ciszę w umyśle jest paradoksalnie humor i uśmiech. Nabijanie się, śmianie, żartowanie pozytywne, z czułością, z tak zwanych problemów życiowych, problemików, z obsesyjnych myśli, wtedy kiedy je zauważę, a nawet i z siebie. Oczywiście nie mówię tu o większych sprawach. Dla każdego zapewne te ważne sprawy są różne, ale tu chodzi mi o codzienne, prozaiczne rzeczy. Na przykład jak coś się zepsuje, jak się z kimś nie umiem dogadać, jak zdrowie czasem szwankuje, jak jest zastój z pracą, jak dopadają mnie znikąd smutki, wymyślam sobie na to odpowiedź w formie żartu. I mówię sobie po prostu uśmiechnij się nawet na siłę. Na przykład jak pojawia się w mej głowie negatywna myśl, że stanie się coś złego, to do tej złej sytuacji dodaję komediowe elementy wyolbrzymione do wielkiej rangi. I wtedy myśli się uspokajają, znikają, a humor momentalnie się poprawia. Na koniec dodam, że jest o wiele więcej metod, książek związanych z tematem uspokajania umysłu, nadawania mu ciszy i dobrej, wesołej pustki. To, co wybrałam, pomaga mi najbardziej i fajnie, jakby inni również mogli na tym skorzystać. Pozdrawiam z miłością.